Lokalne w Polsce. To są ich przedstawiciele. A pani Katarzyna już dzierży kopertę w ręce, w której znajduje się informacja, kto w tym roku zwyciężył w tej kategorii.
Miło jest mi poinformować, że zwycięzcą w kategorii, o właśnie, jeszcze raz, więc jest mi miło poinformować, że zwycięzcą w kategorii portale jest portal nowiny kropka p l.
Gratulujemy bardzo serdecznie. Zwycięzca w tej kategorii nowiny kropka p l.
Dziękuję bardzo. Ja będę krótko mówił, bo widzę, że to jest bardzo dobra wentylacja i nie czuć tego obiadu, który tutaj gdzieś będzie, ale myślę, że wszyscy już mamy, chcemy stąd iść. Ja chciałem tylko powiedzieć jedno. Nie mamy bliskości granicy, nie mamy bliskości owiec, ale robimy bardzo dobry portal na Śląsku. Dziękuję. Dziękuję wszystkim moim dziennikarzom.
Gratulujemy bardzo serdecznie nowiny kropka p l. Dziękujemy, dziękujemy Państwu. Jak powiedział Paweł Okulowski, redaktor naczelny zwycięskiego portalu, wszyscy już chcemy iść do domu, ale jeszcze nie, proszę Państwa.
No bo teraz najważniejsza informacja.
Jeszcze przed nami wielki, wielki finał. Drodzy Państwo, troszeczkę musimy podgrzać atmosferę, bez względu na Wasze zniecierpliwienie. I na pewno zauważyliście, że wśród członków Stowarzyszenia Gazet Lokalnych jest, są